szesnastego września, października, środa, godzina jest pół do czwartej po południu. Przyjechałem tutaj do Grzesia, do Pływaczewa, polatać sobie na jego, kurczę, airporcie. Tutaj no łąkę ma fantastyczną i te imprezy z, z Brzysko-Żystełka to tutaj się mogłyby odbywać, kurczę, bo tak ładnie jest, no nie? Wiaterek jest superowy. No, Grześ będzie startował na tym swoim łamańcu. O, bajeczka! Bajeczka. Pokażemy przeróbki, kurczę, jakie tutaj zrobił. No, zamontował e, kółeczko, e, ten hamulec tarczowy pięknie, przerobił e, łamaniec, przeła-, przerobił łamaniec, pięknie działa, żeby wygodniej e, jeździć, co nie?
Tak.
No. O. Odpala jego J P X, kurczę, od pierwszego, także bajeczka. A skrzydełko Revo dwa. No i startujemy. Plan dzisiejszego lotu. Jesteśmy tutaj w Pływaczewie. Chcemy sobie polecieć do Kowalewa, później Golub, Wąbrzeźno i z powrotem. Do zmroku zamierzamy sobie polatać. No, Grzesiu startuje. Ładnie. Poszedł w górę, bajeczka. No, idę teraz ja.
No i mam przygodę. Strzelił mi pasek. No przewidywałem, że to <laughs> nastąpi, kurczę, ale myślałem, że jeszcze dzisiaj yy, wytrzyma. No i yy, koło Wałyczyku wybrałem tutaj miejsce najbardziej możliwe do wylądowania w danej sytuacji, bo byłem już nisko. Zaczęły mi obroty wchodzić na bardzo wysokie, więc wyłączyłem, żeby nie uszkodzić silnika i bezpiecznie wylądowałem na tym tutaj takim lądowisku, kretowisku, jakby to tam zwał. Wszystko jest tacy, no a sytuacja tak jak tutaj widać, paseczek jeden został cały, drugi szlak trafił, gdzieś poleciał. Śmigło jest całe, wszystko cacy, yy, tylko po prostu yy, zaraz koledzy zorganizują transport, ja się zwijam, a potem przyjadę, odbiorę i pojedziemy dalej. Pasek w samochodzie drugi jest, znaczy yy, nowy, szerszy jest. No założymy i będziemy sobie jutro latać. Jak będzie oczywiście pogoda. Idę zwijać swoje skrzydełko. No, dotrzeć muszę do tamtego gospodarstwa. No, ważne tylko, żeby żaden jakiś burek mnie tutaj nie pogryzł. Ciekawe jak tutaj będzie. No, ale przygody jakieś muszą być w tym naszym, w naszej zabawie w latanko. Sceneria jest piękna, słoneczko ładnie świeci tutaj. Co nie? Tak to wygląda. Ot po prostu. I pomachaj troszeczkę. Przydaje się kuferek.
W który można wsadzić dużo różnych rzeczy. Ja tam wsadziłem, oczywiście narzędzia są te co trzeba, świeca, zestaw naprawczy do gaźnika, no i worek do, do, spad-, do skrzydła i inne jakieś tam pierdoły niezbędne, nie? Troszkę oleju. No i teraz skrzydło już zwinięte, teraz tylko do worka i będziemy targać to wszystko do tego gospodarstwa. Wylądowałem kilkaset metrów, od, nie, dwa kilometry od Wałyczyku. Chłopaki już zorganizowali pomoc. Ja się zwinąłem. Teraz zobaczymy sobie współrzędne, oj, ojt, out, współrzędne do, Wałyczy, do, do startowiska w Pływaczewie mam jedenaście kilometrów, coś tam, ale to wiadomo, że tam nie będę ten. Moje miejsce to jest aktualnie pięćdziesiąt trzy stopnie, piętnaście minut cztery sekundy i osiemnaście stopni pięćdziesiąt osiem minut pięć, dwadzieścia cztery sekundy. No dobra, pakuję się i targam to wszystko do, do yy, gospodarzy. Tutaj jakiś taki fajny stawik, o tam linia kolejowa Wąbrzeźno, chyba Toruń, co nie? O, a tak to wygląda. Tam już skrzydełko złożone. No, ważne, że, że nie nasypałem za dużo piachu do skrzydła przy składaniu tutaj w tym ugorze, bo żadnej trawki tutaj dookoła nie ma, kurczę, no. Jest zaorane, ale ładnie wylądowałem. Amorki całe, wszystko całe. Zero strachu, tylko po prostu teraz trzeba poczekać. Widzę, już jedzie odsiecz do, po mnie tutaj. Mili gospodarze, kurczę, traktor. Jadą po tym polu. <laughs> Ale fajnie, sympatycznie. Ja już zaniosłem tobołek ze skrzydłem, kaskiem, et cetera. A teraz tutaj widzę, że gościu przerwał robotę, wysłał syna i syn jedzie. Jedzie odsiecz. <laughs> Fajnie to wygląda. Na pomoc. Zrobiony. Także już trajka jest zapakowana. Tutaj mili panowie pomagają i jedziemy.
Moje sprzęcicho już jedzie. O! No i sprzęcicho zapakowane. <laughs> Kolega, kolegi przyjechał. Zamykamy i spadamy. Idziemy się jeszcze pożegnać z tym miłym gospodarzem. Jedziemy sobie <laughs> częściowo przez las. Księżyc tam świeci. I jedziemy sobie do Wałyczka. Teraz poznajemy polskie drogi. Ważne, że wszystko cało, a przygody muszą być. Tutaj się śmiejemy, <laughs> bo, bo mnie tutaj y, szwagier Grzesia zwiózł na pływacz, y, na y, Wałyczek, o, do pana Topoleckiego. Moja trajka już jest w tym samochodziku, a okazuje się, że no, Grzesia szarpaczka, nówka, nówka za dziewięć stówek szlakiem kurwa trafi, co nie?
To jest, to jest szarpaczka.
No i takie to, takie to gównolity kurwa robią w tych <laughs> naszych napędach. No ale przygody jakieś muszą być, kurczę. No, Grzesiu jest uśmiechnięty tutaj, proszę nam powiedzieć, a w ogóle jak, jak ci się leciało przede wszystkim?
Super, perfekcja, panie Janusz. Było dzisiaj było masło i było perfekcyjnie, naprawdę.
No i super, kurczę.
Nawet dałem radę panu Topoleckiemu pokiwać.
<laughs> A tam Borys idzie, kurczę, nawigator prowadzący tutaj kierowcę. No teraz coś będziemy, na, tutaj <laughs> Grzesiu wesoły pokazywał. Zaraz zobaczymy. Tak, kładzie coś tutaj. Aha, a składanie, składanie, nowa wersja składania skrzydła, tak?
Tak.
No to tak tego swojego, jak on się nazywa, e, nukleona W R C nie da się, wuja.
Da się.
<laughs> Ale komory najważniejsze, kurczę.
Ale zaraz panu coś pokażę.
O, teraz. O. Grzesiu ściągnął. I co, do szybkopaka?
Tak? Znaczy do worka mogę włożyć.
A co?
Mogę włożyć do worka je.
A do worka. No tutaj pokaz z omówieniem. Pokaz z omówieniem.
Panie Janusz, proszę tutaj.
Już idę, już idę. No i tutaj Grzesiu coś nam będzie jeszcze pokazywał. Aha, coś, coś każe tutaj patrzeć. Tak?
Proszę zobaczyć, jak są same się ukartkowały.
Poczekaj, poczekaj. Same się ukartkowały.
Same się ukartkowały.
No bardzo ładnie.
Te trochę słabiej, bo nie mam wprawy.
Nie ma wprawy, ale prędzej czy później. I tak ostrożnie jak z kobitką, tak?
Można powiedzieć, że jak świstak składa sreberko, tak?
Dokładnie.
Ale pięknie to wygląda.
Każdy sposób jest dobry, byleby prowadził do celu. W zasadzie na przewiezienie do domu, a później rozłożenie, to każde złożenie jest yy, dobre.
Każdy jest dobre.
No i kuferek, piórko złożone i teraz tylko ino do wora.
I już jest.
Tak. I teraz będzie tak, że się wszyscy szybciej ode.
Tutaj Grzesiu nam podpowiada, że wytrzymała ile szarpnięć?
Ile szarpnięć? Wytrzymała cztery godziny lotu.
I powiedz teraz głośno, ile szarpaczka kosztuje.
dziewięćset złotych.
dziewięćset złotych.
Czyli tak, wytrzymała cztery godziny lotu i dziewięćset złotych.
Kosztowała dziewięćset złotych.
To wychodzi na godzinę lotu ile? Około dwieście trzydzieści złotych.
<laughs> Czy...
Drogi sport jest.
Drogi, dla bogatych, tak jest.
<laughs> Drogi sport, kurczę. No, także e, J P X-y też mają swoje, że tak powiem. <laughs> Kurczę.
Za to silniki mają niezawodne, bo silnik działa.
Ale silnik jest za to tak e, działa, co nie?
Silnik działa.
E, trojeczka, kurczę, e, hamulec się sprawdził, łamaniec, łamaniec tutaj pod spodem się sprawdził.
Hamulec, hamulec też.
A tam jest.
I mimo wszystko tych wszystkich przeszkód mam piękny kask.
O, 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 to się uśmiechnij teraz.
Kurczę.
No i o to chodzi.
Grześ nam zademonstruje tutaj szarpankę po czterech godzinach lotu.
Krosa.
Cross A. O. Cross Air. Nie? Tak działa szarpanka. Za dziewięćset złotych włoska. Grzesiu <laughs> mówi przed chwilą, że, że przypomina mu włoski makaron. <laughs> No i wracam sobie z latanka, z przygody. Tutaj akurat wypadek jakiś, policjanci, strażacy, coś się dzieje. Wracam. Godzina jest powiedzmy siódma wieczorem. Dzionek fajny, zaliczony, super latanko. Jak się lata, to coś się dzieje. Ważne, żeby nic złego się nam nie działo.